Dzień dobry, witam serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji. Mamy dzisiaj święto. Co prawda dzień jest, nie jest wolny od pracy, natomiast dzień jest dosyć ważny. Dzisiaj po raz dziewiętnasty obchodzimy Dzień Flagi Rzeczpospolitej Polskiej. Konfederacja e, chce zwrócić na ten dzień bardzo uwagę i namawiać do eksponowania naszych barw narodowych. Są z nami licznie zebrani działacze Konfederacji, e, działacze lokalni. Między innymi jest tutaj lider Karol Kiciński i Rafał Greś. Zachęcamy Państwa bardzo mocno do eksponowania naszych barw i mimo dnia pracującego, świętowe, świętowania tego dnia i przynajmniej pokazywania, wywieszania naszych barw narodowych, ozdabiania domów, wpinania symbolicznych wstążek, ubrania. I w taki sposób podkreślimy to nasze ważne święto narodowe. Dziękuję serdecznie i proszę o zabranie głosu Karola Kicińskiego.
Państwo, po wolność, jak i po własność, sprawiedliwość musimy sięgnąć w grupie. Najlepszą grupą, żeby to zrobić, jest grupa narodowa, czyli wspólnota narodowa. Dlatego pod tą białą flagą będziemy walczyć o wartości. Dziękuję.
Rafał Greś. Rozdaliśmy dzisiaj flagi. Chcieliśmy pokazać w dniu flagi, w dniu flagi, flagi polskiej. Chcieliśmy pokazać przywiązanie do barw biało-czerwonych. Tak jest od święta, na co dzień prowadzimy w większości firmy, również płacimy podatki jako pracownicy. Walczymy o niższe i prostsze podatki. Dziękuję, Rafał Greś.
Dziękujemy bardzo za przybycie. Teraz pozwólcie Państwo, że przejdziemy, wyjdziemy naprzeciw białostoczanom, naszym tutaj zebranym na rynku Kościuszki krajanom. Dziękuję bardzo.
Jeszcze zrobimy?